Cześć! Zapewne u Ciebie też bywają takie dni, kiedy masz wrażenie, że Twoje otoczenie chce Cię przetestować. Powietrze ciężkie jak poniedziałkowy poranek, odporność leniwa jak kot na słońcu, a energia? No cóż, chyba została w poprzednim tygodniu i wzięła sobie wolne. Ale spokojnie, to nie czas na dramaty, tylko na działanie. Dlatego też wspólnie spróbujemy sobie z tym poradzić. Dzisiaj mam dla Ciebie coś, co pozwoli Ci odetchnąć pełną piersią, dosłownie i w przenośni. Mieszanka olejków eterycznych, oczyszczenie i odporność. To taki Twój, w cudzysłowie, porządkowy dla Twojego ciała, ale i domu. Nie, ta buteleczka na pewno nie posprząta za Ciebie domu, ale pomoże oczyścić Ci powietrze, wzmocni organizm i doda świeżości, której tak bardzo Ci potrzeba. Brzmi dobrze? Tak myślę, więc zapraszam. Zaraz rozpakujemy tę małą buteleczkę i zobaczymy, co w niej jest takiego wyjątkowego. Ale zanim to nie zapominaj, że znajdujesz się na kanale marki Essentials, w asortymencie której znajdziesz najwyższej jakości olejki zapachowe i eteryczne. Zasubskrybuj koniecznie ten kanał, aby poszerzać swoją wiedzę na temat aromaterapii. Pozwól, że opowiem Ci jeszcze kilka słów na temat bezpiecznego stosowania mieszanki olejków eterycznych, oczyszczenie i odporność. Mieszanki tej nie powinny stosować kobiety w ciąży, kobiety karmiące piersią, ani dzieci poniżej 3. roku życia. Przed jej zastosowaniem należy koniecznie wykonać próbę alergiczną. Wystarczy, że zmieszasz taką mieszankę z innym olejem bazowym, np. olejem kokosowym, olejem jojoba czy olejem z migdałów i naniesiesz na niewielki fragment skóry. Zostaw taką mieszankę na skórze na około 10-15 minut i sprawdź, czy nie pojawia się żadna reakcja alergiczna. Jeżeli wszystko jest w porządku, to możesz przejść do bezpiecznego stosowania tej mieszanki. Co również ważne, mieszanka olejków eterycznych, oczyszczenie i odporność, tak jak inne olejki eteryczne, powinna być stosowana wyłącznie zewnętrznie z innymi substancjami lub samodzielnie. Pamiętaj, że olejki eteryczne nie powinny być stosowane na błony śluzowe, ani też stosowane doustnie. No dobrze, to teraz pora zajrzeć do tej małej buteleczki. Czasem wydaje nam się, że mieszanki olejków eterycznych to takie małe eliksiry. Trochę tajemnicy, trochę alchemii, a efekt po prostu działa. Ta konkretna mieszanka to zbiór starannie dobranych składników, które łączą w sobie świeżość, moc i delikatną nutę, która po prostu sprawia, że czujesz się lepiej. Co w niej znajdziemy? Oczywiście same eteryczne perełki. Przyjrzyjmy się jej bliżej i spójrzmy, co każdy z tych składników wnosi do Twojego życia i otoczenia. I mamy tutaj na wstępie olejek eukaliptusowy, który jest znany ze swoich właściwości antybakteryjnych i przeciwzapalnych. Skutecznie oczyszcza drogi oddechowe i ułatwia oddychanie podczas infekcji. Z kolei olejek z mięty pieprzowej działa odświeżająco i chłodząco, przynosząc ulgę w bólach głowy oraz w bólach mięśni. Jego aromat pobudza zmysły i dodaje energii. Olejek kajeputowy. Tak, dobrze słyszałeś.
Ma silne właściwości antybakteryjne i przeciwbólowe. Wspomaga walkę z infekcjami oraz łagodzi dolegliwości bólowe. I dalej mamy olejek Mai Chang, znany ze swojego cudownego cytrusowego aromatu, który świetnie relaksuje i działa antydepresyjnie, ale również poprawia nastrój i redukuje stres. Dalej mamy olejek goździkowy, który wykazuje silne działanie przeciwbakteryjne i przeciwgrzybiczne. Wspiera organizm w walce z drobnoustrojami. Dzięki połączeniu tych naturalnych składników mieszanka olejków eterycznych, oczyszczenie i odporność skutecznie oczyszcza powietrze i neutralizuje nieprzyjemne zapachy, ale także wspiera układ odpornościowy, pomagając zapobiegać infekcjom. Idealna do stosowania zarówno w domu, jak i w biurze, a także w każdym innym pomieszczeniu, gdzie zależy nam na czystym, świeżym i zdrowym otoczeniu. Pamiętaj, aby stosować olejki eteryczne zgodnie z zaleceniami producenta i aby nie stosować olejków nierozcieńczonych bezpośrednio na skórę. Już wiesz, że mamy do czynienia z mieszanką, która działa cuda. Teraz czas, aby zdradzić dokładnie jej sekrety. Bo tak naprawdę każdy olejek w tej formule to unikalna historia. To trochę tak jak sekretne składniki i dobre jakościowo składniki w przepisie na idealne i pyszne danie. Razem tworzą idealny balsam. Coś oczyszcza, coś wzmacnia, coś dodaje świeżości i coś koi. Zrób sobie kawę albo dobrą herbatę, usiądź wygodnie i opowiem Ci coś więcej o każdym z tych składników, trochę bardziej szczegółowo. Olejek eukaliptusowy. Zacznijmy od tego, co czujesz, kiedy wąchasz go po raz pierwszy. Świeżość. Olejek eukaliptusowy to prawdziwa legenda w świecie aromaterapii. Jego działanie jest tak bardzo wszechstronne, że aż trudno uwierzyć, że to wszystko mieści się w zaledwie kilku kroplach. Po pierwsze, jest mistrzem w oczyszczaniu powietrza. Ale to nie wszystko. Świetnie działa również na układ oddechowy. Pomaga udrożnić zatkany nos i ułatwia oddychanie. Jego antybakteryjne i przeciwwirusowe właściwości sprawiają, że kompletnie nie daje szans drobnoustrojom. A przy okazji ma jeszcze świetną właściwość. Sprawia, że czujesz się po nim jak po spacerze na świeżym powietrzu i to w samym środku lasu. Teraz przejdziemy sobie do olejku z mięty pieprzowej. Olejek z mięty pieprzowej to takie naturalne odświeżenie w butelce. Jej chłodzący aromat od razu ożywia zmysły i przywraca utraconą energię. Ale nie tylko o zapach tutaj chodzi, bo mentol, który jest głównym składnikiem tego olejku, świetnie działa na bóle głowy, szczególnie te migrenowe oraz bóle mięśni. Sprawdzi się idealnie, kiedy życie zaczyna nas przytłaczać. A co więcej, jego właściwości antybakteryjne świetnie wspierają Twoją odporność. Co oznacza, że nawet jeżeli świat zewnętrzny ma gorszy dzień, to Ty i tak będziesz o krok przed nim. Trochę coachingowo zabrzmiało, Ale coś w tym jest. Olejek kajeputowy. Ja wiem, że to trochę dziwnie brzmi, ale myślę, że osoby, które interesują się aromaterapią, dobrze wiedzą, o co chodzi. Olejek kajeputowy to trochę taki cichy bohater tej cudownej mieszanki. Może nie jest on tak znany jak eukaliptus czy mięta, ale jego działanie jest absolutnie nie do przecenienia. Ma delikatny, kamforowy aromat, który od razu kojarzy się z czystością i świeżością. W praktyce działa jak naturalny środek dezynfekujący, wspierając Twój organizm w walce z bakteriami i wirusami. Ale to nie wszystko. Łagodzi też napięcia mięśniowe i pomaga się zrelaksować. To nasz taki trochę terapeuta w olejku. Teraz coś egzotycznego. Mai Chang, czyli olejek, który pachnie jak lato w butelce. Jego cytrusowy aromat nie tylko odświeża Twoją przestrzeń, ale również świetnie poradzi sobie z odświeżeniem Twojej głowy. Znasz ten moment, kiedy masz za dużo na głowie i totalnie nie wiesz, od czego zacząć, bo w zasadzie wszystko wali się i pali? Wtedy wkracza właśnie Mai Chang. Relaksuje, poprawia nastrój, a przy okazji działa przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybiczo. To jak mały promyczek słońca w środku mroźnej zimy. Kto by tego nie chciał, prawda? A teraz coś, co wnosi do tej mieszanki odrobinę pikanterii, czyli olejek goździkowy. Jego głęboki, korzenny aromat otula jak taki ciepły koc, szczególnie w te chłodne i deszczowe dni. Ale jego właściwości wykraczają zdecydowanie dalej niż sam jego aromat. Goździk to naturalny pogromca bakterii i grzybów, wspierając organizm w walce z infekcjami. Do tego stymuluje krążenie, dodając energii i pomaga także się skupić. Jeśli szukasz czegoś, co naprawdę pobudzi, ale też ukoi, to właśnie jest on. Teraz, kiedy już wiesz, co kryje się w tej magicznej mieszance, pora porozmawiać o tym, jak w ogóle wprowadzić ją do swojego życia. Bo prawda jest taka, że jej możliwości są niemal nieograniczone. Wystarczy tak naprawdę kilka kropli, aby odmienić atmosferę wokół siebie. Oczywiście najprostszym ze sposobów jest użycie tej mieszanki w dyfuzorze do olejków eterycznych i zapachowych. Wystarczy tak naprawdę, że dodasz 3 do 5 kropli tej mieszanki na 100 ml wody, aby wypełnić Twoje pomieszczenie cudownym aromatem. To nie tylko sposób, który oczyszcza powietrze, ale również tworzy przyjemny klimat. Idealny nie tylko na leniwe wieczory pod kocykiem, ale również wtedy, kiedy pracujesz i potrzebujesz energii i wsparcia w odporności. Ale to dopiero początek. Jeżeli czujesz, że Twój układ oddechowy potrzebuje pomocy, to z powodzeniem możesz zrobić sobie domową inhalację. Kilka kropli mieszanki w gorącej wodzie, ręcznik na głowę i wdychasz. Tak naprawdę niewiele potrzebujesz, a działa to naprawdę cuda I działa jak mała, fantastyczna aromaterapia dla Twojego nosa i gardła. Pamiętaj jednak, aby nie przeprowadzać inhalacji zbyt blisko miski z gorącą wodą, dlatego że może to powodować podrażnienia. A może masz ochotę na chwilę relaksu? Wtedy dodaj kilka kropli mieszanki do swojej kąpieli i pozwól, żeby ten zapach otulił Cię od stóp do głów. Ta kąpiel to nie tylko relaks, ale też regeneracja. Idealna po ciężkim dniu. Nie zapomnij, że ta mieszanka sprawdzi się również jako naturalny odświeżacz powietrza. Wystarczy połączyć ją z wodą i przelać do butelki z atomizerem. I voilà! Spryskujesz w ten sposób zasłony, firany, kanapę, poduszki i ogólnie powietrze w Twoim domu. Pamiętaj, że dzięki temu masz świeżość na żądanie, bez dodatku chemicznych składników. Z kolei jeżeli lubisz naturalne akcenty podczas sprzątania, to dodaj kilka kropli tej mieszanki do wody, którą myjesz na przykład podłogi czy blaty. Dzięki temu nie tylko Twój dom będzie lśnił czystością, ale też będzie pachniał niezwykle naturalnie. Możliwości jest wiele, a każda z nich pozwala cieszyć się dobrodziejstwem tej mieszanki w inny sposób. Wybierz to, co najlepiej pasuje do Twojego stylu życia. Zupełnie niezależnie od tego, czy chcesz się zrelaksować, odświeżyć swoją przestrzeń, czy też wzmocnić swoją odporność. Podsumowując, no proszę, taka mała buteleczka, a tak wiele możliwości. Mieszanka olejków eterycznych, oczyszczenie i odporność to naprawdę wielozadaniowiec w świecie aromaterapii. Może ta mała buteleczka nie posprząta za Ciebie domu i nie zrobi Ci też herbaty, ale na pewno oczyści Twoje powietrze, wesprze Twoją odporność i wprowadzi odrobinę harmonii do Twojego codziennego życia. To oczywiście coś więcej niż zapach. To naturalny sposób, by czuć się lepiej, poprawić swoje samopoczucie, zrelaksować się i oczywiście poprawić swoje zdrowie i odporność. Czy to w dyfuzorze zapachów, czy podczas kąpieli, czy przy sprzątaniu, ta mieszanka tak naprawdę znajdzie swoje zastosowanie wszędzie tam, gdzie jej potrzebujesz. Pamiętaj, że natura daje nam narzędzia, które tak naprawdę, jeżeli dobrze wykorzystamy, to możemy wiele zmienić, aby poprawić nasze codzienne samopoczucie. Wystarczy tylko po prostu chcieć i po nie sięgnąć. Wypróbuj, poczuj różnicę i przekonaj się, jak połączyć przyjemne z pożytecznym. Zajrzyj koniecznie do opisu tego filmu. Tam znajdziesz link do sklepu marki Essentials, w asortymencie której znajdziesz najwyższej jakości mieszankę olejków eterycznych, oczyszczenie i odporność. Znajdziesz również w naszym sklepie olejki eteryczne i zapachowe. Wszystko najwyższej jakości i w najlepszym wydaniu. Pamiętaj również o zachowaniu ostrożności podczas stosowania mieszanki olejków eterycznych oczyszczenie i odporność. Zwróć uwagę, aby przechowywać ten produkt w odpowiedni sposób. Przechowuj zawsze w buteleczce z ciemnego szkła, w temperaturze pokojowej i koniecznie w miejscu niedostępnym dla dzieci. Dziękuję, że dziś byłeś ze mną i do zobaczenia w kolejnym pachnącym odcinku. Teraz życzę Ci dużo zdrowia i pozytywnej energii. Cześć!